Dzień dobry, z Winnicy Kapitana witam Państwa Piotr Dudek. W dzisiejszym filmie zechcę Państwu pokazać i poopowiadać troszeczkę o, o pasierbach, a, a przede wszystkim o redukcji tych, tych pasierbów. Takiego, to jest dość ważny zabieg pielęgnacyjny, dokonujemy go praktycznie, no, no jest to zabieg o charakterze ciągłym, który szczególnie w początkowym okresie wegetacji maj, czerwiec, to, to praktycznie cały czas musimy się tymi pa-, pasierbami zajmować i, i, i dokonywać ich redukcji. I jak to będzie przebiegało, to, to za chwilę. Odmiana Iliczeski rannej przed dokonaniem redukcji pasierbów. Tak wygląda szpaler tej odmiany, bardzo, bardzo zwarty, no i zdecydowanie, zdecydowanie zagęszczenie jest, jest zbyt duże. Dokonamy redukcji, redukcji i skracania pasierbów i, i tym sposobem przygotujemy krzewy do, do oprysku siarkolem. Bardzo ważną czynnością pielęgnacyjną winorośli jest, jest usuwanie pasierbów. Cóż to jest ten pasierb? Pasierb jest to pęd, który jest zbliżony budową do latorośli. W zasadzie, w zasadzie jest tak samo zbudowany jak latorośl, tylko o wiele rzadziej zawiązuje kwiatostany. No i tutaj właśnie widzimy, tutaj właśnie widzimy taki pasierb. On wyrasta na latorośli czy na wilku w kącie, w kącie liści. Jest cieńszy od tej latorośli, ale czasami nawet osiąga grubość taką jak latorośl. Bywa, że pasierby są <laughs> nawet bardziej, bardziej grube niż, niż latorośle, ale to rzadko. I, no i ma koronkę i, i po prostu rośnie taki, taki nowy pęd. Jest ich bardzo dużo. W zależności od odmiany siła wzrostu pasierbów jest, jest różna, ale, ale zwykle jest ich dość dużo i, i te, na tych odmianach, gdzie rośnie silnie, no to, to bardzo mocno zagęszcza nam krzew. No i takie pasierby y, powinniśmy regulować i y, albo, albo skracać, albo nawet całkowicie, całkowicie wyłamywać.
Zasadniczo zaleca się, aby pasierby skracać, a, a nie wyłamywać ich w całości, gdyż takie wyłamywanie może prowadzić do uszkodzenia pąka zimowego, który, który znajduje się tutaj tuż, tuż przy, przy miejscu wyrastania pasierba. A poza tym skracany pasierb, na którym pozostawiamy liście, przejmuje funkcję, częściowo funkcje asymilujące starzejących się liści na, na latoroślach. Pasierb możemy skracać, tak się zaleca, za drugim liściem, więc, więc to by było, tu jest pierwszy liść pasierbu, tu jest drugi liść pasierbu, więc należałoby go skrócić za, za tym drugim liściem, więc możemy go tutaj o, w ten sposób ułamać lub uciąć. O wiele, o wiele prościej jest chwycić w kolanku i przełamać. O, wtedy, jeżeli tych pasierbów jest dużo i, i, i zbyt mocno zagęszczają nam cały szpaler, możemy to robić również na pierwszym kolanku, pozostawiając tylko, tylko jeden, jeden liść. I ten liść, liść pasierbu z czasem przejmie funkcję tego liścia głównego, który zestarzeje się o, o wiele szybciej. No tu się złamał, już nie przejmie. Mniejsze pasierby w górnej części latorośli usuwam w następujący sposób. Chwytam go za łeb i ciach. Tu jest drugi i ciach, i nie ma. Tutaj nie jest nam potrzebny ten odcinek dolny pasierbu z liściem, bo w zasadzie za jakiś czas to ten wierzchołek latorośli będzie odcięty całkowicie. Tutaj widzimy pasierb, który wypuścił już kolejny pasierb. Czyli wcześniej był, wcześniej ten pasierb był skrócony, pozostawiony z jednym liściem. Ten liść już jest dość spory i, i dość ładnie nam fotosyntezuje. Tutaj jest pierwszy liść, który w tym, z tego kolanka wyrastał. Tu jest liść ten z pierwszego pasierba, a tu już mamy następny. No i tutaj już nie ma potrzeby wyłamywania na pierwszym kolanku, tylko po prostu taki pasierb usuwamy w całości.
Zbyt długie, nieskracane pasierby z czasem zaczynają wystawiać swoje koronki poza, poza szpaler w kierunku, w kierunku światła i jest to o tyle niekorzystne, wręcz niebezpieczne, że są to młode listki, które są najbardziej wrażliwe na, na infekcje przeróżnymi patogenami, szczególnie mączniakami. I, i takie właśnie pasierby należy bezwzględnie usuwać, przynajmniej, przynajmniej te wystające czubki, gdyż stare liście są o wiele, o wiele bardziej odporne na infekcje i tym sposobem po prostu jakby zapewniamy dla całego, dla całego szpaleru większą odporność na patogeny. Są odmiany, które dość chętnie i dość licznie zawiązują na pasierbach kwiatostany, no i później, później grona. Tutaj widzimy właśnie taki pasierb z dwoma kwiatostanami, dwoma gronami już w zasadzie. Jest to odmiana F V K Z dziewięć jeden, odmiana beznasienna. W tej chwili mamy dwudziestego trzeciego czerwca, a, a, a kwiatostany na, na tym pasierbie są już po kwitnieniu i są już zawiązane małe jagódki. To jest odmiana bardzo wczesna i, i dodatkowo uprawiam ją pod osłoną, więc na tej odmianie mogę z powodzeniem pozwolić sobie na, na drugi plon i, i te grona, te grona, te grona mi dojrzeją. O, tutaj jest kolejne na pasierbie. Pewnie jeszcze gdzieś zostawiłem. O, o tutaj jest następne i no nie można tego zrobić na zbyt wielu odmianach. Szczególnie nie polecam czegoś takiego na, na odmianach późnych i w uprawie gruntowej, bo to jest tylko, tylko dodatkowe obciążenie krzewu i, i nic z tego nie, nie będzie. Dla porównania zaawansowanie grona na tej samej odmianie grona na, na latorośli wygląda w ten sposób. A tak mniej więcej powinien wyglądać szpaler po redukcji, po redukcji pasierbów. Jak widzimy, zaczyna nam tutaj już prześwitywać na, na drugą stronę. I taki, taki szpaler staje się już o wiele bardziej przewiewny. Patogeny mają O wiele bardziej utrudniony sposób, do, o wiele utrudnione warunki do, do rozwoju, gdyż nie utrzymuje się już w takim szpalerze, po prostu wysoka wilgotność, wiatr to wszystko przewiewa i, i wywiewa również zarodniki grzybów. To by było tyle, co chciałem Państwu przekazać na temat pasierbów. Dziękuję za kolejne wspólne spotkanie i do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie. Jeżeli są Państwo zainteresowani sadzonkami winorośli, to zachęcam do, zapraszam do kontaktu ze mną. Adres kontaktowy e-mail znajdziecie Państwo w opisie filmu. Pozdrawiam, Piotr Dudek.